Witam. Dzisiaj pomożemy Państwu w wyborze mikroskopu. Zwrócimy uwagę na najważniejsze parametry i funkcje. Pokażemy w skróconej formie, czym różni się jeden model od drugiego. Oczywiście przed zakupem sugerujemy zawsze kontakt z naszymi konsultantami, gdyż doradzą w wyborze mikroskopu i podpowiedzą, jakie akcesoria warto od razu kupić. Upraszczając, mikroskopy możemy podzielić na dwie grupy: biologiczne i stereoskopowe. W biologicznych w prawym i lewym okularze mamy ten sam obraz, natomiast w stereoskopowych w prawym i lewym okularze obrazy różnią się, dzięki czemu widzimy obraz trójwymiarowo. Bardzo często rodzice i dziadkowie dzwonią z pytaniem, jaki wybrać mikroskop dla dziecka. Odpowiedź jest prosta. Najlepszy w stosunku do posiadanych środków finansowych. Wybierając mikroskop, należy mieć na uwadze, iż wszystkie oferowane produkty możemy także kupić na raty. Wtedy wpłacając mniejszą kwotę możemy mieć od razu lepszy mikroskop, który wystarczy do liceum, na studia i do pracy zawodowej. Wszystkie te mikroskopy biologiczne są przeznaczone dla edukacji. Mikroskop DeltaOptical BioLite dwieście głównie dla dzieci w wieku przedszkolnym i dla uczniów klas jeden trzy szkoły podstawowej. DeltaOptical BioLite ma lepsze obiektywy i dedykowany jest dla początkujących klas gimnazjum. Natomiast DeltaOptical BioStage dla starszych klas gimnazjum, seria DeltaOptical Genetic Pro dla młodzieży licealnej i studentów. Modele różnią się między sobą jakością optyki i konstrukcją mikroskopu. Do BioLite'a dwieście możemy dokupić moduł zewnętrznego zasilania, ładowarkę i bardzo dobre akumulatory. Dzięki temu jesteśmy uniezależnieni od zasilania sieciowego i możemy model zabrać ze sobą na dowolne wycieczki turystyczne. Mikroskop DeltaOptical BioLite. Interesująca konstrukcja, nawiązująca kształtem do dziewiętnastowiecznego mikroskopu. Model ten posiada oświetlacz lampowy i lusterkowy do wyboru. Zastosowano obiektywy takie same jak w mikroskopie wyższej klasy DeltaOptical BioStage. DeltaOptical BioStage. Mikroskop jest bardzo ergonomiczny. Współosiowe pokrętła makro-mikro, współosiowe pokrętła do przesuwu preparatu, zasilanie sieciowe i akumulatorowe. Wbudowany akumulator pozwala na pracę w terenie. Zwracam uwagę na czterogniazdową miskę z czwartym obiektywem sto razy. Dzięki temu obejrzymy na przykład bakterie, o które tak często początkujący użytkownicy mikroskopów pytają.
DeltaOptical Genetic Pro. Nowoczesny, ergonomiczny mikroskop z różnymi do wyboru nasadkami okularowymi. Praca na tym mikroskopie jest naprawdę przyjemnością. Mikroskopy te są prawie w każdym laboratorium studenckim. Ze względu na świetną jakość i niską cenę model ten bardzo często wybierają również lekarze. Bogate akcesoria opcjonalne umożliwiające inne niż w jasnym polu techniki obserwacyjne. Obserwacja w świetle spolaryzowanym, w ciemnym polu i w kontraście fazowym. Mikroskop DeltaOptical Genetic Pro występuje też w wersji z wbudowanym akumulatorem. Jest również wersja DeltaOptical Genetic Pro Bino U S B z wbudowaną kamerą U S B o rozdzielczości kamery jeden i trzy megapikseli. Na zakończenie mikroskopów edukacyjnych chcę pokazać jeszcze dwa niedrogie, lecz bardzo interesujące i praktyczne mikroskopy. Kieszonkowy mikroskop Celestron L C D. Jest to niedrogi i interesujący model mikroskopu ręcznego. Obraz widzimy na ekranie. Po powrocie z wyprawy terenowej zarejestrowane obrazy grzybów, liści czy owadów możemy przenieść do komputera. Innym, podobnym i na dodatek bardzo popularnym modelem jest mikroskop DeltaOptical Smart dwa M P, który kupują nie tylko osoby prywatne, laboratoria zakładowe czy szkoły, ale i poważne instytuty badawcze. Obraz z mikroskopu oglądamy na ekranie komputera. Umożliwia rejestrację i pomiar zarejestrowanych obrazów. Te dwa modele są wykorzystywane przez użytkowników do badania żywej kropli krwi w jasnym polu, a stosując te dodatkowe akcesoria w ciemnym polu. Profesjonalistom i zaawansowanym amatorom proponujemy modele DeltaOptical Evolution sto w różnych wersjach, z nasadką binokularową, z nasadką trinokularową i zaawansowana wersja DeltaOptical Evolution sto Trinoplan z obiektywami plan achromatycznymi. Wszystkie wersje są zarówno z oświetleniem halogenowym, jak i ledowym. Mikroskop z korekcją do nieskończoności DeltaOptical Evolution trzysta z obiektywami plan achromatycznymi w wersjach z oświetleniem halogenowym lub ledowym. Najlepszy model mikroskopu DeltaOptical L tysiąc, tutaj w wersji fluorescencyjnej. Nasza firma oferuje szereg mikroskopów badawczych. Mikroskopy metalograficzne do badania zgładów metalograficznych i innych materiałów nieprzezroczystych, mikroskopy polaryzacyjne stosowane między innymi w petrografii, mikroskopy odwrócone, w tym fluorescencyjne do badania zooplanktonu, hodowli tkankowych czy do badań in vitro.
Kolejną, inną bardzo interesującą grupą mikroskopów są mikroskopy stereoskopowe, dające trójwymiarowy obraz. Widzimy, co jest dalej, a co bliżej nas, dlatego świetnie nadają się do wszelkich manipulacji pod mikroskopem. Stosujemy je w badaniach botanicznych, paleontologicznych, entomologicznych, do analizy pisma i do badania jakości lutów na płytkach elektronicznych, w konserwacji zabytków, w pracach precyzyjnych, gemmologii, grawerstwie i jubilerstwie. Nawet pszczelarze wykorzystują w swojej pracy mikroskopy stereoskopowe. Bardzo często zamiast mikroskopu biologicznego proponujemy rodzicom zakup dla młodych, początkujących naukowców mikroskopu stereoskopowego. Łapiemy dowolnego owada czy zrywamy roślinę, zbieramy liście, mchy, grzyby, porosty. Wszystko to, co przyniesiemy ze spaceru, wkładamy do szalki Petriego, umieszczamy pod mikroskopem i już możemy oglądać. Nawet zwykłe kamienie stają się niezwykłymi, a na przykład dziadek obejrzy swoją kolekcję monet czy znaczków. Pod mikroskopem stereoskopowym oglądamy w świetle odbitym lub przechodzącym. Oferujemy głównie oświetlenie L E D. Model DeltaOptical N T X trzy C. Chyba najlepszy dla początkującego amatora, a także dla szkół każdego szczebla. Powiększenia standardowe dwadzieścia i czterdzieści razy. Zmianę powiększenia realizujemy przez obrót dolnej części głowicy stereoskopowej. Kolejny model z wyższej półki to DeltaOptical S Z czterysta pięćdziesiąt w wersji z nasadką binokularową i trinokularową. Płynna zmiana powiększenia od dziesięciu do czterdziestu pięciu razy. Pole widzenia okularów dwadzieścia milimetrów. Jest to najlepszy mikroskop dla szkół pod względem parametrów optycznych do ceny. Kolejnym modelem, najlepszym w układzie Greenough, jest DeltaOptical S Z sześćset trzydzieści, również w wersji z nasadką binokularową i trinokularową. Płynna zmiana powiększenia od ośmiu do pięćdziesięciu razy, pole widzenia okularów dwadzieścia dwa milimetry. Opcjonalne obiektywy o powiększeniu pół raza znacznie zwiększają odległość roboczą, dzięki czemu w trakcie mikromanipulacji i obserwacji zmieścimy się pod obiektywem z różnymi instrumentami. Dla profesjonalistów oferujemy zarówno DeltaOptical S Z sześćset trzydzieści, jak i najlepszy mikroskop stereoskopowy I P O S osiemset dziesięć z układem optycznym korygowanym do nieskończoności. Na nim możemy zamontować dodatkowe moduły, między innymi do fluorescencji, niezbędne w specjalistycznych badaniach botanicznych i zoologicznych. Dowolną z tych głowic możemy zamontować w jednym ze statywów oferowanych przez naszą firmę. Tu montujemy w najlepszym statywie, który ma najwięcej stopni swobody.
Mamy nadzieję, że ten krótki film pomoże Państwu w wyborze odpowiedniego modelu mikroskopu. Zapraszamy serdecznie do naszych salonów sprzedaży, a także do kontaktu telefonicznego i mailowego z naszymi specjalistami z działu mikroskopowego. Dziękuję za uwagę.